Ten wieczór był trochę zbyt burzliwy jak na mój gust. Choć przyznaję, że przez chwilę poczułem się jak za starych czasów, przemierzając we trójkę nieprzyjazne, dziewicze, leśne ostępy.
Sam od dłuższego czasu unikasz wspólnych wypraw.
A, po prostu jestem trochę zmęczony. W kółko tylko polujecie na jelenie.
Przecież ty nawet nie potrzebujesz snu.
Zmęczenie miewa różne oblicza. Z czasem to zrozumiesz. A teraz odpocznijcie, moi bracia. Rano wszystko staje się bardziej znośne.
Co to było?
Bierz łuk! Kim jesteś?
Mogę wejść? Przyniosłem miód.
Nie sądzę, żebyśmy się dogadali!
Ach, na pewno znajdziemy wiele wspólnych tematów. Niezła chata.
Mogłeś powiedzieć, zanim nalałem.
Co cię tu sprowadza?
Taki tam miły gest. Wydajesz się spokojną, rozsądną osobą. Jesteś? Spokojną, rozsądną osobą?
Zależy, czy wymaga tego sytuacja.
Powiedziałbym, że ta tego wymaga. <laughs> Tak.
Wiecie, kim jestem. Zanim nastała zima, doszło do pewnych nieporozumień. Niefortunnych, ale wszyscy już lepiej się orientujemy, <laughs> kto, jak i dlaczego. A więc zabiłeś jego chłopców. Broniłeś się. Asowie żyją, żeby umierać. No i bądźmy szczerzy, byli bezużyteczni. Ale Baldur, on był kimś. Mój najlepszy zwiadowca, prawa ręka. Tak, postradał zmysły, jasne. Ale czasem się przydawał, a przez ciebie go tu już nie ma. Rozumiesz mnie? Musisz zapłacić. Zabawa się skończyła.
Czego chcesz?
A może rozejm? Co o pokoju sądzi nasz stateczny, emerytowany Bóg wojny? Może byśmy się nie zabijali? Posiedziałbyś w domu, odsapnąłbyś. Nie szukaj ze mną żadnej zwady. To i ja nie będę. Oczywiście to oznacza, że on musiałby wreszcie przestać szukać Tyra.
Tak. Dobrze wiemy, co kombinujesz.
Odpuść.
Dawny Tyr nie istnieje. On nie żyje. Rozumiesz? I to wszystko, nic więcej. Kurde, dorzucę coś od siebie. Możesz zatrzymać więźnia, którego mi podkradłeś. <laughs> Tak jest. Wiem, że gdzieś tu jesteś, ty mały, złotousty skurwielu.
Dlaczego mielibyśmy ci wierzyć? Czy twoje słowo było coś kiedyś warte?
Oto i on, mój stary wspólnik.
Trochę go ubyło.
Nawet gdy mówi, że śnieg jest biały, to łże!
To ma być twoja złota myśl? Najmądrzejsza głowa na świecie nie widzi nic poza sobą? Nie widzi, że chcemy tego samego. Dobra. Oto układ, który ci się spodoba. Wyrównam twój rachunek z moją byłą. Sprawię, że Freja da ci spokój. Ochronię twojego syna. Tego właśnie chcesz, prawda? Co ty na to?
Nie.
Załatw to szybko.
Nareszcie.
Ależ ja na to czekałem. Nie jesteś stąd. Zgodnie z panującą tradycją u nas płaci się krwią. Innymi słowy, należy mi się od ciebie to, co sam zabrałeś mojej rodzinie. Rozumiesz już?
To on zaatakował!
Dobrze. Próbuj dalej! Przyłóż się wreszcie! To ma być ten Bóg, który wymordował cały panteon, bo go urażono? Ktoś taki nie mógł pokonać moich chłopców. Pokaż mi, kim jesteś. Miałeś szczęście? Moi synowie zginęli przez ślepe kurwa traw! Złamas! Myślisz, że możesz sobie tu przyjść, poudawać ojca i zacząć wszystko od zera? To tak nie działa. Jesteś niszczycielem, tak jak ja. O nie! To ja zdecyduję, kiedy skończymy. Nie ruszę się stąd, póki nie pokażesz mi, kim jesteś. Wstawaj!
To ma być ten, który stawił czoło Sigrun, królowej Walkirii? To ma być ten słynny Bóg, który pokonał Baldura? Za Modiego!
Nie dbałeś o niego, nawet gdy umierał!
Coś ty powiedział?
Modi szukał nas, bo się ciebie bał. Zginął od ran, które ty mu zadałeś.
O, mamy tu przykładnego ojca. To wygląda znajomo.
Co?
Nieważne. W dupie mam twoje uwagi na temat rodzicielstwa. Chcę zobaczyć Boga wojny!
Ty to zacząłeś! Ja to zakończę!
Pokaż mi Boga wojny! Chcę go zobaczyć! A co z miłością do bitki? Sprytnie! Spryt mnie nie pokona!
Dołączysz do swoich synów!
Kim jest? Ujawnij się! Pokaż mi zabójcę, bo... Teraz już widzę, co pokonało moich synów. Nawet w tej gorszej wersji ciebie. Ale ja nie jestem taki jak oni. A twój syn, wszechojciec ma plany wobec niego. Oto i on. <laughs> Bóg wojny w pełnej krasie. Spłaciłeś swój dług krwi. Do zobaczenia.
Mówiłem, że mu się uda.
Kratosie! To my, Sindri i Brok. Wspaniała walka. Możemy...
Muszę wracać. Odyn jest z Atreusem.
O nie. Pójdę przygotować bramę.
Chodź ze mną. To niedaleko.